Uwaga, uwaga, Ziemia znikła.
Ratując ci życie w 912 roku zmieniłem przeszłość i zapewne spowodowałem zniknięcie Ziemi. A to oznacza, że zapewne jesteśmy jedynymi Ziemianami w całej galaktyce.
Spotkacie wkrótce bardzo wiele inteligentnych stworzeń. Niektóre będą przyjazne, inne ekstremalnie wrogie, jak Vlagosi pożądający władzy w całej galaktyce. Miejcie oczy otwarte, Gorgiodol czyha na wasze głowy.
Układ Rigela.
Nie mogę się doczekać powrotu do Central Point, jestem skonany.
Zdrzemnij się, ja mogę posterować.
Nie chcę spać, potrzebuję relaksu.
Odbieram sygnał pomocy. Dochodzi z Blorzak Nebula.
To chyba nie była długa drzemka.
Drzemka? Ja nie spałem.
Burza magnetyczna. Tylko tego brakowało.
Mam przejąć stery?
Nie, dzięki, dam sobie radę.
Hej, nieźle, aż mi dech zaparło.
Zbliżamy się do źródła sygnału.
Jest gdzieś w tych gazowych chmurach.
Wreszcie wylecieliśmy z tej magnetycznej zupy. Tutaj jest.
Spójrz, to wyścigowy astrostatek. Co on tutaj robi?
Tutaj Simon. Odebraliśmy wasz sygnał. Zidentyfikujcie się.
W pułapce czasu.
W pułapce czasu ona z nim, czy szczęśliwa gwiazda świeci im? Walerian. W poszukiwaniu ziemi rejs, aż po galaktyki wieczny kres. We dwoje, we dwoje.
Wyścig z czasem.
Odezwijcie się, odebraliśmy wasz sygnał. Kim jesteście? Odpowiedzcie, proszę.
Musimy wejść na pokład i sprawdzić, czy nie ma tam kogoś żywego. Proszę, ja za panią, milady.
Dziękuję.
Czas aktywować nasze magnetyczne buty.
Dobry pomysł. O! A?
Naprzód.
Wygląda na to, że nikogo tu nie ma.
Tak, wszystko to jakieś dziwne. Możemy zdjąć hełmy, tu jest powietrze. Ha? Słyszałaś? Skąd to dochodzi?
O!
Nie zrób niczego głupiego.
On chrapie tak głośno jak ty.
Ja przecież nie chrapię.
O, chyba nie chrapałem zbyt głośno.
On się chociaż przyznaje.
Moi wybawcy, jak mniemam.
Walerian i Lorelin.
Lorelin, jakie czarujące imię. I idzie w parze z urodą. Jestem wam obojgu wdzięczny. Ale pozwólcie mi się najpierw przedstawić. Hian Cyfranu, książę Aspary. I kapitan tego wraku. Niezły macie ten stateczek. Pewnie kosztował fortunę.
A, to był prezent.
Naprawdę? A przy okazji, myśleliście, żeby się tym ścigać? Ja brałem udział w wyścigu, ale cóż, widzieliście mój statek.
Oj, tam nic się nie stało. Będą inne rajdy.
Tak, ale nie taki jak Puchar Aspary.
Nigdy o nim nie słyszałem.
To najbardziej prestiżowy wyścig w galaktyce, ale też bardzo rzadki. Organizowany przez planetę Aspara w układzie Rigela, gdzie akurat jesteśmy. Gdy trzeba wyznaczyć nowego monarchę, organizuje się wielki wyścig, którego zwycięzca zostaje królem. Każdy może się ścigać, jeśli uiści opłatę rejestracyjną.
Można być królem, nie będąc Asparianinem?
Tak, teoretycznie, ale to się jeszcze nie zdarzyło. Aż do teraz.
Czemu tak mówisz?
Byłem jedyną nadzieją Aspary na zwycięstwo, ale uszkodziłem statek. Teraz Vlagosi przejmą moją planetę i to wszystko przeze mnie.
W Lagosi? Znowu coś kombinują.
Gork Jodol wynajął wyścigowy statek. Zrobi wszystko, żeby wygrać wyścig i zasiąść na tronie.
On naprawdę wtyka nos gdzie się da.
Nie możemy na to pozwolić.
Zgadzam się w pełni i jestem przekonany, że wygrasz. Masz bardzo szybki statek i jesteś niezłym pilotem.
O, no tak, ale wiesz, szczerze mówiąc, ja wcale nie chcę być królem Aspary.
Jak wygrasz, to przekażesz mi tron.
Tutaj Rumor Blablabermouth w transmisji na żywo dla Galaxy Vision.
Jestem w Astroporcie na Asparze, gdzie za chwilę rozpocznie się 77. wyścig o Puchar Aspary. Ostatni rajd odbył się 128 lat temu i jak zwykle wygrał go rodowity mieszkaniec Aspary Galmo Trakzir, którego rządy skończyły się kilka tygodni temu. Ale tym razem puchar i koronę zdobędzie pewnie ktoś obcy. Wiele drużyn zapisało się do wyścigu.
Lepiej wygraj, słyszysz mnie?
Pożyczyliśmy ci pieniądze na rejestrację, ale musisz je oddać.
A na dodatek postawiliśmy na ciebie majątek.
I nie myśl ani przez chwilę, że dostaniesz jakąś zniżkę.
Prawdopodobnym zwycięzcą jest nikt inny jak Gork Jodol, filar Imperium Vlagosów.
<laughs> Zawsze chciałem zostać królem.
Tym niemniej zgłoszenie z ostatniej chwili może mu pokrzyżować plany. Oto jest Simon, kierowany przez Valeriana i Lorelin z aspariańskim nawigatorem księciem Hian Cyfranu.
A ja, no to pięknie. Znów ci przeklęci ziemianie.
Godziny miną, zanim naprawię ten kadłub.
Walerian, idziemy coś zjeść. Idziesz z nami?
Nie mam czasu. Muszę to naprawić do jutra na wyścig.
Dobrana z nich para, nie sądzisz? Ach, Lorelin, jest taka piękna.
Wiesz, jestem naprawdę szczęśliwy, że Walerian zgodził się wystartować w wyścigu.
No, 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 kwartet Rigor Mortis. Jakie to dawne dzieje. Pracują dla Gorka Jodola.
Dobry wieczór, panowie. Czy możemy wam jakoś pomóc? Może chcecie pączuszka?
Mogę pomóc?
Dam radę. Dzięki. Doprawdy te androidy nie są tak waleczne jak kiedyś. Gork Jodol znów będzie je musiał naprawiać. Co za romantyczny wieczór.
Dobry wieczór, Hian. Witaj, Kersen. Widzę, że ciągle lepiej ci idzie u boku dziewczyn niż za sterami statku.
Kto to jest? Wygląda, jakby cię nie lubił.
To Kersen Pramana, aspariański pilot. Mówią, że jest na żołdzie Vlagosów.
A skąd to wiesz?
O, taka plotka krąży po aspariańskich ulicach od kilku dni.
Nie można zawsze wierzyć w to, co się słyszy.
<laughs> Pewnie masz rację.
Jesteśmy!
Długo was nie było.
Wpadliśmy na kilku starych przyjaciół, ale nie zapomnieliśmy o tobie. Proszę, pyszne aspariańskie pączki dla ciebie.
To jest super słodkie. Jeden kęs i język przykleja się do podniebienia. Ohydne.
Nie idziesz jeszcze spać?
Nie, to mi zajmie całą noc.
Dzień dobry wszystkim holotelewickom i telewidzom. Jesteśmy zaledwie kilka sekund od startu wyścigu. Pierwszy etap składa się z prostej trasy wokół planety Alsair. Przypomnę wam zasady. Są bardzo proste. Nie ma skoków nad przestrzeń, nie wolno korzystać z pomocy. Wolno tylko grać fair play. Na końcu tego wyścigu wyłonimy tylko 6 kandydatów, którzy wezmą udział w wyścigu finałowym. A teraz niech rozpocznie się wyścig. Wszyscy uczestnicy są gotowi, a my czekamy z zapartym tchem.
Moja droga, mój los jest w twoich rękach.
Jolbar Laportadis, nasz znakomity premier rządu, oficjalnie ogłosi rozpoczęcie wyścigu.
Ogłaszam, że runda kwalifikacyjna o Puchar Aspary jest rozpoczęta.
Niech wygra najlepszy!
Vlagos jest przed nami.
Tak, widziałem. Lećmy za nimi.
A teraz chwila dla naszego sponsora, słynnego Arkturiańskiego Centrum Handlowego.
Ronda, wyłącz go proszę.
Alsair jest tuż za niebieskim słońcem. Tam jest niebezpiecznie. Musimy polecieć między słońcem a Alsairem. Nie będziemy mieć kontaktu z Asparą przez kilka minut.
Zbliżamy się do Alsaira.
Ta planeta nie jest zachęcająca.
To niebieskie słońce jest tak silne, że nie istnieje tam żadna forma życia.
Lepiej trzymać się z daleka od tego waszego słońca.
Jesteśmy między Słońcem i Alsairem. Przez chwilę nie ma z nami kontaktu. Wybornie! Wyrzuć pseudometeory!
Uwaga, wchodzimy w pole asteroid.
Dziwne, nigdy nie było asteroid wokół tej planety.
Pochodzą ze statków Lagosów.
Lagosów nie widać na ekranach i wykorzystują to, rozrzucając te meteory.
Ten podły Gorkiodol. On zawsze musi oszukiwać.
Przez niego odpadnie połowa uczestników.
Nie ujdzie mu to na sucho, obiecuję.
Za chwilę się roztrzaskamy.
Czas improwizować. Ronda kurs na słońce.
Co? Oszalałeś? Mówiłeś, że nie wolno nam się do niego zbliżać.
Tylko głupcy i martwi nie zmieniają zdania.
Co zamierzasz zrobić?
Spokojnie. On chce nas tylko usmażyć.
Jedynym sposobem na ocalenie jest przemknąć tuż nad słońcem.
Będzie gorąco.
Miejmy nadzieję, że system chłodzenia wytrzyma.
Temperatura kadłuba wynosi 18 tysięcy stopni Celsjusza i rośnie. Nie mam pojęcia, co się stanie, gdy wzrośnie ponad 20 tysięcy.
Przykro mi, że was w to wpakowałem.
19 tysięcy stopni.
Wychodzimy z osłoniętego obszaru.
19 900. 20 tysięcy. 21 tysięcy. Straciliśmy stabilizator na lewej burcie. 25 tysięcy stopni Celsjusza.
Już po nas!
Jeszcze nie!
24 tysiące. 23 tysiące. 22 tysiące. 21 tysięcy. 20 tysięcy.
Dobra, udało się.
19 tysięcy.
Mam ochotę na lody.
Szóste miejsce. Zakwalifikowałeś się o włos na języku.
Gorkiodol był pierwszy.
A twój statek wygląda jak spalona grzanka.
Naprawię go.
Na pewno niepotrzebna ci pomoc?
Nie, czemu nie pójdziesz na kolację ze swoim adoratorkiem?
Gdzieś znikł.
Co? Uroczy książę cię zostawił?
Może Lorelin ma tajną schadzkę?
Jesteś pewien, że twój plan zadziała?
Łatwo jest wmawiać tym ziemianom, co się chce.
Na twoim miejscu bym ich docenił. Czemu przyszedłeś do mnie? Mogłeś wygrać wyścig i zostać królem.
To mnie nie obchodzi. Dawaj pieniądze.
Dostaniesz teraz połowę. Drugą, jak to się skończy.
Wygrałem w karty. Pozwól, że zaproszę cię na kolację godną króla. Zasługujesz na to.
Godną króla? Przecież jesteś jeszcze księciem.
Ogłaszam drugą rundę Pucharu Aspary za rozpoczętą. Niech wygra najlepszy.
To nie był dobry start.
Łuk Diabła to bardzo masywna gwiazda neutronowa. Jeśli się do niej zbliżymy, przyspieszymy od jej siły grawitacyjnej.
Najlepszy czas na drzemkę. Mam przeczucie, że przelecimy bardzo, bardzo blisko tego łuku diabła. Brr, jest straszny.
Gdybyśmy wycięli z tej gwiazdy kawałek wielkości kostki lodu, ważyłby 100 miliardów ton. Ten statek nigdy nie przetrwa takiej siły grawitacyjnej.
Jeśli chcemy wygrać, nie mamy dużego wyboru. Prawda, Walerian? Co sądzisz? Zgodził się.
Przeklęci ziemianie! Lepiej niech ten Cyfranu coś zrobi.
Niewiarygodne! Simon wyprzedził innych uczestników i objął prowadzenie. Ale zaraz za nim pędzi statek Vlagosów.
Vlagosowie nas szybko doganiają.
To Jordo, czyli meta wyścigu. Znam skrót przez cieśninę Krylofa.
Dziwne, wygląda na to, że Vlagos zostaje za nami specjalnie. Co to jest za cieśnina?
Ogromne pole lodowe. Wielkie bloki lodu szerokie na kilka kilometrów. Ciągle się ruszają, ale jeśli przelecimy nietknięci, na pewno wygramy wyścig.
Statek w pobliżu.
Huh?
Możliwe zderzenie.
Gorkiodol! Ma zamiar nas zmiażdżyć! A! Nie mogę go zgubić!
Co? Musiałem przysnąć. Ach, co się dzieje? Gdzie jesteśmy?
Gorkiodol zastawił na nas pułapkę. Ale skąd wiedział, że polecimy przez cieśninę Krylofa? Ktoś musiał mu o tym donieść.
To on jest zdrajcą!
Ale czemu? Czemu pomagasz Vlagosom wygrać? Dla pieniędzy?
Chciałem, żeby Vlagos tak myślał, a naprawdę...
Od początku wiedziałem, że ten facet to nic dobrego.
Zaraz, przecież to ty chciałeś brać udział w wyścigu.
A kto cały czas flirtował z tym zdrajcą? Może ja?
Ja flirtowałam, no wiesz co? Więc to przestępstwo iść na kolację.
Muszę przyznać, że niestety Lorelin i ja zachowywaliśmy się nadzwyczaj dobrze.
Ty siedź cicho, dobra?
Ty siedź cicho, dobra?
Przed nami jest prześwit!
A skąd mamy wiedzieć, że to nie kolejna sztuczka?
Nie was zdradziłem, tylko Vlagosa.
Rozumiem, użyłeś nas jako przynęty.
Właśnie.
Czemu? O co chodzi?
Jeśli za chwilę stąd nie uciekniemy, nie będę miał szansy wam wyjaśnić.
Dobra, trzymajcie się.
Skoro nie chcesz, żeby Vlagos wygrał wyścig, czemu próbujesz nas powstrzymać od wygranej, co uczyniłoby cię królem?
Bo nie zasługuję na bycie królem. Chcę tylko, żeby Karsen Pramana był pierwszy na mecie.
Ten, na którego wpadliśmy tamtej nocy? Nie wyglądaliście na przyjaciół.
To wszystko było na pokaz dla Vlagosa. Kersen będzie najlepszym królem Aspary. Lud go kocha. A poza tym jest moim bratem.
A! Ten Vlagos do nas strzela!
Ale używanie broni jest wbrew zasadom.
Mówimy tutaj o Gorku Jodol.
Nikt mnie nie powstrzyma przed zostaniem królem. Wyrzuć pseudometeory!
Ostro w prawo. Tędy, oni stracą trochę więcej czasu.
Wasza wysokość, obawiam się, że nie wygramy wyścigu.
Co? Kurs prosto na Asparę!
Nie lecą za nami.
Czyżbym przecenił jego chęć zemsty?
Nie, myślę, że nie doceniłeś ochoty Gorka Jodol na tron Aspary.
Za późno. Teraz go nie dogonimy.
Jeszcze zobaczymy. Ronda, obliczysz dla mnie trajektorię mikronadprzestrzeni.
Już zrobione.
Zmaterializujemy się nagle tuż przed statkiem Gorka Jodol.
Sprytnie! Fala, którą wytworzymy wychodząc z nadprzestrzeni, na trochę go zatrzyma.
Statek Vlagosów jest znów na prowadzeniu, tuż przed statkiem Kersena Pramany. Co za wyścig!
Tron Aspary jest mój!
Uwaga, wyjście z nadprzestrzeni.
Zatrzymaliśmy Gorka Jodol. Kersen Pramana może lecieć po zwycięstwo.
Tak! A zwycięzcą został Kersen Pramana, syn ludu Aspary. Walerian i Lorelin zostali zdyskwalifikowani za skoki w nadprzestrzeń. O statku Vlagosów nie mamy jeszcze wiadomości. Oto nasz bohater! Niech żyje Kersen Pramana! Niech żyje król!
Wybacz, mój przyjacielu, nie wygraliśmy.
Cóż, właściwie to wcale na was nie stawialiśmy.
O!
Jest gorzej, postawiliśmy na Vlagosa.
Dobrze wam tak. Dąsamy się, prawda? Zazdrosny.
Ja zazdrosny? No proszę cię, przestań.
Wiesz, szczerze, Cyfranu jest czarujący, ale za dużo kombinuje jak na mój gust.
Mój tron!
Więc o czym rozmawialiście na tej kolacji we dwoje?
Tak, jednak jesteś zazdrosny.
Wcale nie. Ciekawie, od co?
Nie, nie, to nie ciekawość, to zazdrość.
Na pewno nie. Zawsze wszystko mylisz. Jesteś wkurzająca.
A ty jesteś zazdrosny.
Nie mów tak, wyprowadzisz mnie z równowagi.
Opracowanie wersji polskiej na zlecenie Zigzapa Start International Polska. Reżyseria Paweł Galia. Dialogi polskie Jakub Osiński. Dźwięki montaż Jerzy Wierciński. Kierownik produkcji Anna Kuszewska. Udział wzięli Walerian Tomasz Steciuk, Lorelin Monika Pikuła, Ronda Ewa Serwa, Gork Jodol Mieczysław Morański, Shin Głozi, Jarosław Domin, Robert Tondera, Dariusz Błażejewski i inni.
We dwoje, we dwoje.